Cześć kochana. Dzisiaj miałam sytuację, która zainspirowała mnie do nagrania tego filmiku. Bardzo się cieszę, w ogóle inspiracje same spadają z nieba, jestem w niebo wzięta. Mianowicie, jak wiesz, robię teraz wegański jadłospis na cztery tygodnie, ponieważ zaniedbałam kilka swoich ważnych nawyków ruchowo-żywieniowych i w efekcie, no, nie dopięłam się ostatnio w moje ulubione spodnie. Jak się okazuje, po dwóch dniach w spodnie się już dopinam, w ogóle wszystko idzie super. Ale co się stało dzisiaj? Miałam do załatwienia kilka spraw na mieście, no i trochę się przedłużyło, nieplanowanie, także nagle poczułam, że jestem już strasznie głodna. Przyszłam do domu, no i właściwie byłam głodna jak wilk, wilczo głodna. No ale tutaj jeszcze trzeba ugotować. No i miałam taką myśl, jejku, no to złapię co, cokolwiek, tak, bo, bo przecież zaraz umrę, zaraz zemdleję, nie wytrzymam, Jezu, pół godziny jeszcze gotowania. I wtedy przypomniałam sobie y, czas, kiedy pojechałam z moim chłopakiem do Rzymu. To było jakieś, to było jeszcze chyba przed Wilczo Głodną, jakieś trzy lata temu. W każdym razie już z tego wychodziłam i byłam w tym takim pierwszym okresie abstynencji. Nie, to było dwa lata temu. Tak, już wtedy była Wilczo Głodna. Byłam w pierwszym okresie abstynencji, kiedy miałam jakieś tam mm, wyznaczone posiłki, że o ósmej jem to, że o ósmej jem śniadanie, o dwunastej jem lunch, o szesnastej jem coś tam, czy, czy jakieś inne były pory, nie wiem, teraz już zmyślam. W każdym razie bardzo sztywno się trzymałam tych pór. Ja byłam przez moment w anonimowych żarłokach i tam był taki właśnie koncept takiej bardzo, bardzo, bardzo sztywnej abstynencji, że jeżeli zjadło się coś spoza tego planu, który się zaplanowało dzień wcześniej, to było złamanie abstynencji i trzeba było liczyć od zera. No więc ja byłam cała tym konceptem nakręcona i pamiętam, że nie mogliśmy z moim chłopakiem znaleźć nic do jedzenia, bo oczywiście tutaj glutenu nie jem, tutaj yy, pizza to absolutnie odpada, tutaj laktoza, ja miałam tysiąc dwieście nietolerancji i byłam kompletnie poschizowana na punkcie jedzenia. W każdym razie wiedziałam, że muszę coś zjeść, a tutaj nie ma żadnej restauracji. No i tak chodziliśmy pół godziny i ja w pewnym momencie zaczęłam płakać. W ogóle zrobiłam scenę na, na środku ulicy, bo jestem do tego zdolna niestety. E, łzy mi zaczęły lecieć, w ogóle zaczęłam się osuwać na ziemię, mdleć, no po prostu no jakaś masakra, tak? A, a jadłam y, tamte śniadanie, nie wiem, no pięć godzin temu, Chryste Panie, to nie było tak, że przez trzy dni nic nie jadłam. No i mój chłopak, pamiętam, że, że tak się na mnie patrzy i mówi: Dobrze się czujesz? Naprawdę? Naprawdę będziesz mdlała, bo nie jadłaś nic przez pięć godzin? I to mnie tak trochę otrzeźwiło, że no kurde, ludzie czasami nie jedzą przez, nie wiem, miesiąc, tak? I są takie przypadki postów i nawet jakieś posty religijne, cokolwiek innego, a ja będę mdlała, bo nic nie zjadłam przez pięć godzin i od tej pory już nigdy w życiu tak nie zrobiłam, ale właśnie dało mi to do myślenia, jak ten nałóg objadania się działa. Jak w ogóle możemy sobie wkręcić, że coś jest prawdą, co tak naprawdę prawdą nie jest. Bo po pięciu godzinach człowiek ma, może mu się lekko kręci w głowie, ma nieprzyjemne burczenie w brzuchu, jest mu trochę słabo i tyle, ale nie umiera z głodu. Możesz nawet nie jeść cały dzień i nie umrzesz z głodu i byłam w stanie to zrobić, kiedy byłam w tym takim pierwszym okresie głodzenia się, jak miałam piętnaście lat. Nie jadłam nic na przykład dwa tygodnie. Był, był raz taki moment. Tak więc nagle umieram po pięciu godzinach. I właśnie e, później czytałam w jakiejś książce właśnie też o, o nałogach, że nałogowiec jakby nie jest w stanie zobaczyć, spojrzeć w przyszłość. Dla niego ten moment, który jest teraz, jest w ogóle, ten moment, kiedy jest mu źle, jest końcem świata i że na przykład teraz, teraz jestem głodna, teraz muszę zjeść, albo teraz mam tą kompulsję na moją czekoladę i jeżeli tego nie zrobię, to umrę. Jakby mamy takie trochę upośledzone mm, patrzenie w przyszłość. Ja zawsze mówię, że trzeba żyć dniem dzisiejszym, trzeba żyć tym, co jest tu i teraz, ale także trzeba mieć na uwadze to, że jeżeli czegoś nie zjesz, to świat się nie skończy. Mam nadzieję, że jakby ten koncept jest jasny, że rozumiesz mi, o co, że rozumiesz, o co mi chodzi, bo właśnie czasami widzę, że się tak dziewczyny za- zachowują, że jeżeli nie zjem swojego ciasteczka, to umrę. Nie umrzesz i to zaraz przejdzie. Po prostu to przeczekaj. Jeżeli faktycznie umierasz z głodu, bo nie, nie jadłaś swojego posiłku, poczekaj chwilę, ugotuj go, uspokój się, nie podjadaj. Po prostu zabierz się za gotowanie teraz i zjesz za pół godziny. I właśnie kiedy w końcu wróciłam dzisiaj do domu i zaczęłam to moje gotowanie, to robiłam to tak bardzo mm, z taką uważnością, że teraz kroję cebulę. Nie przyspieszać, nie kroić na chama, w ogóle wściekła i, i zdenerwowana, tylko spokojnie. Teraz robię to, teraz to. Wszystko potrzebuje czasu, wszystko ma swoją kolej i ja nie będę tego przyspieszać i ja nie będę panikować. Tak? No, nie ma, nie ma co panikować, ale na pewno trzy lata temu to uh, uh, odleciałabym totalnie, tak? I chciałabym poznać Twoje zdanie na ten temat. Powiedz mi, jak to u Ciebie jest. Jeżeli Twój posiłek się opóźni, czy Nie wiem, czy masz na coś straszną ochotę teraz? Jak to jest? Czy faktycznie też odstawiasz panikę i mdlejesz na, na środku ulicy i kłócisz się ze wszystkimi? Czy jesteś w stanie zdać sobie sprawę z tego, że to jedzenie nie ucieknie, ono zaraz będzie, będziesz jadła i wszystko będzie dobrze? Jak to wygląda? Więc czekam na Twoje zdanie, czekam na Twój komentarz i co? Widzimy się jutro. Pa, pa!